Witam serdecznie. Dziś można powiedzieć, że nic twórczego. Takie po prostu klasyczne decoupage na przedmiotach użytkowych. Wybrałam tacę z taką falą oraz pojemnik z serduszkami po boku. Będą to przedmioty wykorzystywane w kuchni. Oba przedmioty, pierwszą warstwę nakładam farbę kredową, akrylową, kredową farbę w takiej kolorze zieleni, taka zgaszona oliwka. Dlaczego oliwka? Gdyż dekory, które będę naklejać, wycięte z serwetek, to właśnie motyw oliwki, gałązki oliwne. Najpierw wycinam tak co z grubsza, a później już bardzo dokładnie poszczególne gałązki oliwek. Farba w międzyczasie nam tu wysycha, zresztą farby kredowe szybciutko schną. Delikatnie papierem ściernym, gąbką ścierną przeczyszczam krawędzie i całą powierzchnię malowanych przedmiotów. W ten sposób przygotowuję przed nałożeniem kolejnej warstwy, aby wygładzić. Kolejna warstwa to taki delikatna kość słoniowa i na całe przedmioty nanoszę właśnie tą jaśniejszą farbę. Raczej staram się nanosić pędzlem gąbkowym, ale tak wzdłuż, tak jak będę przecierać właśnie te smugi, aby były lepiej widoczne. Farba kredowa nam się fajnie ściera. No jedyny mankament to, że wszędzie tego pyłku mamy dużo. Zarówno blat, na którym pracujemy, jak i ręce, wszystko są opylone tą farbą kredową. Wszystko zależy, jaki efekt oczekujemy, więcej czy tam mniej ścieramy tej farby i przez nią przebija ta spodnia warstwa. Po wyschnięciu i przeczyszczeniu pozostaje nam nakleić wybrane elementy wycięte z serwetki.
Przyklejam elementy na kleju firmy Pentart. Jest to klej z werniksem, ale w macie, gdyż całe przedmioty mam zamiar wykończyć lakierem matowym, dlatego też klej używam ten matowy. Rozdzielamy serwetkę i tą jedną warstwę naklejamy. I zarówno na tym pojemniczku, który będzie na jakiś tam chlebek, owoce, jak i na tą klasyczną tacę. Środek tacy zrobiłam takie właściwie niewidoczne bardzo te przecierki, natomiast po zewnątrz przetarłam y, mocniej przedmioty. Po przyklejeniu serwetki i wyschnięciu też jeszcze raz delikatnie przeczyszczam, ścieram serwetki, gdy się nam tam gdzieś nie wyłożyła całkowicie, no to ścieramy ją tymi gąbkami ściernymi, a następnie już wykańczam lakierem matowym. Dodatkowo jeszcze postanowiłam przenieść takie motywy z szablonów, też coś w formie gałązek. Używam takiej pasty strukturalnej, też w kolorze takiej zieleni oliwkowej. Jest to pasta firmy Cadence i używam z szablonów tutaj y, samoprzylepnych, więc szybciutko te elementy możemy przykleić, nanieść pastę szpatułką i już dodatkowe dekoracje są gotowe. I z tej samej serii taki motyw troszeczkę większy i używam go tu na wykończenie od środka pudełka, tego pojemniczka na chlebek czy owoce. I tak oto z tych surowych przedmiotów powstały dwa użytkowe, kuchenne przedmioty, które będą zarówno dekoracją, jak i czymś, przedmiotem, który wykorzystamy w codziennym użytkowaniu. Dziękuję serdecznie za uwagę. Wszystkie produkty użyte w tym filmie dostępne są na naszej stronie w w w kropka drewlandia kropka com kropka p l.